Cześć Wam, z tej strony, z tej strony KlaudziścieZarąbiście. Chciałam Wam powiedzieć, że zmieniłam tonik, bo ostatnio byłam w Rossmannie i, i kupiłam tonik oczyszczający skóry normalnej, tłustej i mieszanej. Liście manuka firmy Ziaja. Jest fajny, fajnie pachnie. I mi te naskórniki zaczęły schodzić mega. Polecam. Jeśli chcecie ten tonik, mam, bo go nie widać, idźcie do Rossmanna. I jest też yy, żel do mycia twarzy. Ale ja czekam, aż mi się ten żel skończy. Sobie kupię z firmy Ziaja, żeby przetestować. No i to będzie na tyle. Hmm. A. I informacja dla Drollercaster World. Oglądam was od dziecka, odkąd byłam mała. I bardzo was lubię. I bardzo się cieszę, że Sid powrócił. No i będę czekać na wasze odcinki. Jeszcze raz pozdrawiam Drollercaster World. No i to tyle. Pa!